Hejo, hejo, kochane, witamy Was bardzo serdecznie.
Hejo.
E, Przychodzimy do Was dosłownie na chwilunię, nie zajmiemy Wam wiele czasu, przepraszamy za światło, którego nie ma, e, ale ma go nie być specjalnie. E, Jest ciemność, widzimy ciemność, e, ale ciemność ma być, ponieważ jest wieczór, jest zaraz noc, e, w dodatku sylwestrowa.
Oli. Oli.
Także moi, moi miłe, przychodzimy do Was, żeby złożyć Wam tylko i wyłącznie życzenia na koniec roku, czyli jest to tak nasz ostatni filmik, mój ostatni filmik dla Was w tymże roku. E, bardzo Wam dziękuję za to, że byłyście, że byliście ze mną. E, cieszę się niezmiernie, także e, po prostu wielkie podziękowania. E, także łapka po prostu w górę dla Was, za, dla Was za to, że po prostu ze mną jesteście. Mam nadzieję, że w przyszłym roku również ze mną zostaniecie. E, przyszykuję Wam również parę jakichś tam niespodzianek. Mam nadzieję, że będzie równie fajnie. Tak, światełka u nas się świecą specjalnie. E, no i co? Życzymy Wam, moje miłe, e, wszystkiego najlepszego, szczęśliwego nowego roku. Czego życzysz widzkom?
Um, szczęśliwego.
Jedno słowo. Tutaj patrzysz.
Szczęśliwego.
Czyli szczęścia, dziewczyny. Przede wszystkim szczęścia. Oli?
Zdrówka.
Zdrówka, tak. Jeżeli będzie zdrówko, to będzie chyba raczej szczęście. E, dziewczyny, życzę Wam e, spełnienia marzeń. E, dążcie do... E, zakładajcie sobie jakieś cele i do nich po prostu e, dążcie. Tak, zgasło mi światło na chwilę, ale to już się pojawiło. No i co jeszcze? No wszystkiego naj, najlepszego, spędzajcie czas z bliskimi, nie zapominajcie, że są, pamiętajcie o przyjaciołach, pamiętajcie, pielęgnujcie wszystkie wasze związki, znajomości. Ja życzę sobie, żeby po prostu Was jeszcze więcej przybywało, żebyście znowu były ze mną w tymże teraz roku. No i co? No i wszystkiego po prostu naj, najlepszego, zdrowia, szczęścia, pieniędzy, spełnienia marzeń, miłości, wytrwałości, cierpliwości, dążenia do założonych celów. Tak, znowu ciemność, widzimy ciemność, jak się pokaże światło.
Ciemno.
Dobrze, moje drogie, jeszcze raz zdrówka, szczęścia, pomyślności. Happy New Year!
Yeah. Ciemno.
Tak, ciemno, znowu nas zgasło światło, nie?
Ciemno. Happy New York.
Happy New York, tak, także jak to my z, tutaj z dzieciaczkami, jak to mówimy z dziećmi, szczęśliwego nowego Jorku!
Happy New Year, everyone. Nowego roku. Nie Jorku, nie Jorku.
Jorku! Jorku!
Nie.
Także jeżeli Wam się podobało, to łapki w górę. Ja wiem, że jest ciemno, ale zaraz tutaj światło będzie.
Górę. Górę.
Postaram się szybciutko wrzucić ten filmik, ten w ciemnościach. Życzymy Wam wszystkiego naj, najlepszego.
Uuu.
Buziaki!
Hej!
Pa!
Pa! Nic nie widzę.
I jest światełko. Także się z Wami żegnamy. Pa!
Pa!